Pani idzie po nalewkę? Bardzo dobrze, bardzo się cieszymy. Świetnie. Dobrze. Za rok, droga pani, za rok do degustacji proszę przynieść. Dobrze. I teraz mamy szklaneczki też jakieś, szkło piękne. Bardzo dobrze. I zapraszamy osobę.
111.
Trzy jedyneczki tym razem. Były już dwie, teraz trzy. Dodajemy jedną, gdyby ktoś z Państwa posiadał szczęśliwy kupon o numerze 111. Zapraszam tutaj do nas. Czekamy jeszcze chwilkę. 111. Czy ktoś z Państwa posiada? Jest? Pani biegnie, tak? Do nas. Świetnie. Zapraszamy. Kolejny prezencik to będzie zestaw kieliszków do wina białego. I ta osoba to
Z numerem 96.
96. Zapraszam. Akurat będzie na dzisiejszy wieczór. Mąż butelcynę przyniesie z piwniczki. I jak wrócicie po zabawie o 4 rano, będzie jak znalazł. Dobrze. Kolejna nagroda, moi drodzy. Co to jest? Ta osoba, która posiada numer 240. 240. Mamy? Świetnie. Gratulujemy serdecznie. Powolutku nieś. I teraz mamy taki sam zestaw, tak? Szklaneczek. Piękny zestaw. I przekazujemy osobie
Numer 58.
58 kropek. Brawo! Szybciutko pani się zorientowała. Bardzo dobrze. Bardzo dobrze. Teraz mamy, kochani, tortownica, tak? Tortownica 174. Zapraszam osobę z numerem 174. Jest. I nagroda ostatnia. Lodówka turystyczna z zestawem. Bardzo ładna, piękna. Na koniec wakacji, przed kolejnym urlopem. Starosta aż się tutaj powachlował, zamieszał. Odrobinę szczęścia i radości w nagrodach. Dziękujemy starostom za losowanie. Słuchajcie, miała być nagroda główna, te trzy piękne hostessy, ale nie wyraziły zgody. Będę je namawiał w przyszłym roku, słuchajcie. Dobrze. Dziękujemy serdecznie, moi drodzy. A już na scenie montuje się zespół Plus, który lada moment dla Państwa zagra tak, że będziemy.
A, słuchajcie, jeszcze ważna informacja, dla wszystkich dzieci będzie tutaj piękna, słodka, cudowna niespodzianka, więc jeszcze się dzieci nie rozchodzą. Mimo tego, że
Nie obejmuję. No właśnie. Madzia. A to jest nasza biblioteczna. Nie, to jest ona kupiona do biblioteki, wiesz? Tak.